W tym ćwiczeniu spróbujemy wrysować drogę do projektu i będzie to skutkować mniej więcej takim efektem. Oczywiście samo oglądanie niewiele nam przyniesie, dlatego zachęcam do otworzenia programu i rysowania razem ze mną. Jeżeli ktoś chciałby pracować na dokładnie tym przykładzie, to zapraszam na nasze forum, link oczywiście w opisie. Tam wrzuciłem ten rysunek, można go sobie pobrać, są też wypisane pewne najważniejsze polecenia i można też tam zadawać pytania rozwijające jakiś konkretny temat. A teraz, nie przedłużając, przejdźmy już do samej pracy. Jeżeli chcemy narysować drogę, to na początku warto byłoby narysować oś symetrii takiej drogi. Tutaj już taka oś symetrii jest, natomiast ja postaram się stworzyć nową. Tą niebieską linię chciałbym, żebyśmy usunęli, zatem zaznaczamy ją i klikamy Delete. Ja może jeszcze na sekundkę wrócę, Ctrl Z. Gdybyśmy już mieli tę oś drogi, no to wykonanie samej drogi to jest dosłownie użycie dwóch poleceń, konkretnie O jak odsuń, żeby określić odległość odsunięcia, tam powiedzmy na 2,75, potem taką oś drogi się zaznacza w jedną stronę, w drugą stronę, a drugie polecenie to po prostu docięcie odpowiednie, żeby ta linia była skrócona, czyli funkcja trim, mogę to skrócić lub też tę linię wydłużyć i właściwie drogę mamy zrobioną za pomocą trzech polilinii. Tak by to wyglądało w teorii, ale w praktyce musimy najpierw sobie tę oś symetrii narysować. Dlatego teraz spróbujemy narysować oś symetrii drogi, od której będziemy się odsuwać, żeby wyznaczyć kolejne pasy ruchu, ale nie tylko, bo możemy też w ten sposób na przykład wyznaczyć dalej chodnik, czyli gdzie będą krawężniki do drogi, gdzie będą krawężniki do chodnika, do pasa zieleni, jeżeli mamy wystarczająco miejsca i tak dalej, i tak dalej. Na początku wyznaczmy to, co najważniejsze, środek naszej trasy. I żeby to zrobić, to ja stworzę sobie dodatkową warstwę, nazwę tą warstwę pomoc. Tworzymy nowa warstwa, niech to będzie pomoc. Zmienię jej kolor powiedzmy na pomarańczowy, żeby było to dobrze widać i też szerokość powiedzmy na 0,50. Jak mamy taką szerokość, to będzie ta linia dużo lepiej widoczna. Natomiast jeżeli chodzi o szerokość budynków i działek, to ja sobie ją w tym momencie zmienię na domyślną, żeby budynki i działki nie rzucały mi się tak mocno w oczy. Zatem zmieniamy sobie te parametry, przechodzimy do samego programu i pamiętajmy o tym przycisku widoczność szerokości linii, bo gdybym teraz zaczął po prostu rysować na tej warstwie pomoc jakieś obiekty, no to z automatu nie będzie widać, że to jest linia szersza, bo ten przycisk odpowiada za to, czy szerokość jest widoczna, czy też widoczna nie jest. No dobra, tę linię na razie usuwamy. Po co mi warstwa pomoc? Warstwą pomoc chciałbym sobie wyznaczyć takie linie biegnące w poprzek mojej drogi. Wybieram zatem polecenie L jak linia i rysuję. Tutaj będzie pierwszy obiekt wyznaczający, przez co będzie przechodzić ta moja droga. I jak sobie zaznaczymy jakiś kolejny element kawałek dalej, prawda, gdzieś powiedzmy tutaj, to później oś drogi będziemy wyznaczać przez łączenie środków tych linii, jednej, drugiej, trzeciej i tak dalej, i tak dalej będziemy to ciągnąć.
Zatem musimy sobie trochę takich linii prostopadłych narysować i trzeba to robić na każdym jakimś zagięciu. Im więcej tego zrobimy, tym dokładniejsza będzie nasza droga. Dlatego wybieramy polecenie L jak linia i rysujemy w różnych miejscach. Tutaj dosyć istotne jest to, jakie sobie uchwyty ustawimy, bo trochę tych linii trzeba będzie narysować i na przykład taki punkt bliski no strasznie mi przeszkadza w złapaniu chociażby końca tej konkretnej linii. Dlatego punkt najbliższy w tym momencie wyłączam, zostawiam sobie w tym momencie tylko koniec oraz prostopadłość. Te dwa uchwyty będą przez nas używane, koniec oraz prostopadłość. Zatem zaznaczam koniec i łapię punkt prostopadły po drugiej stronie ulicy. Teraz uruchamiam polecenie linii jeszcze raz i tutaj mała uwaga, nie klikamy jeszcze raz polecenia linii za pomocą ikony, czy też nie wpisujemy, tylko klikamy spację. Spację albo Enter. Dlaczego? Bo te klawisze włączają nam ostatnio używaną funkcję, czyli w tym wypadku jest to po prostu linia. I tutaj łączę sobie akurat narożniki tych działek, przechodzimy gdzieś dalej w tej naszej drodze. Jak jest jakieś poszerzenie, to też wyznaczmy sobie tutaj kolejną linię pomocniczą i prostopadle do drugiej strony. Jak jest zwężenie, też wyznaczamy sobie kolejną linię pomocniczą. Trochę tych linii trzeba będzie zrobić, więc ja pewnie trochę ten film przyspieszę, ale to ważne, żebyśmy dużo ich zrobili, bo wtedy będzie bardziej precyzyjny nasz rysunek. I tutaj też rysujemy kolejną linię. Zwróćmy uwagę na takie wystające cypelki, no bo jak chcemy narysować naszą oś symetrii, ja teraz na chwilkę zasymuluję pewną sytuację. Jak chcemy narysować naszą oś symetrii, no to pomijanie takich cypelków, proszę zobaczyć, czym może skutkować. Tutaj znajdę sobie jeszcze tylko środek. Jeżeli pominiemy te cypelki, to możemy dojść do takiej sytuacji, że nam tutaj po prostu pas drogowy może się nie zmieścić. Odsunę sobie o 2,75. No akurat się zmieścił, ale będziemy bardzo blisko tej konkretnej działki, dlatego musimy znaleźć środek również w takich liniach. Jeżeli byśmy narysowali sobie tę naszą oś symetrii nieco niżej, właśnie tutaj biorąc pod uwagę ten kawałek, to już będzie lepiej, to już będzie bardziej precyzyjnie, prawda? Już teraz, jeżeli będziemy odsuwać sobie chociażby te dwie linie, ja je połączę w jedną polilinię, teraz mogę to odsunąć o 2,75, to już będzie lepiej to dopasowane do istniejących warunków. Zatem im więcej tego zrobimy, tym lepiej. Stawiajmy tych linii pomocniczych możliwie jak najwięcej. I ja sobie stawiam zawsze w takich miejscach charakterystycznych. Wybieram polecenie linii, rysuję dalej. Tutaj mamy jakieś poszerzenie. Też to robię, może powłączam sobie te punkty charakterystyczne, które chciałem. I rysujemy dalej. Spacją rysujemy, spacją kończymy rysowanie. Tutaj jest poszerzenie, spacją rysujemy, łapiemy do prostopadłości i spacją kończymy. Także możemy całkiem szybko te linie dalej powstawiać, jeżeli wiemy, jakich skrótów klawiszowych używać. Tutaj też mamy poszerzenie, na poszerzeniu również rysujemy sobie te linie.
Jeżeli się pomyliliśmy, tak jak ja w tym momencie niechcący kliknąłem w inne miejsce, to nie musimy usuwać linii, zaczynać od nowa. W pasku poleceń jest taka opcja C jak cofaj i możemy sobie cofnąć ten ostatni punkt i dalej rysować już z prostopadłością. Także jeżeli popełnimy błąd, to nie trzeba zaznaczać, usuwać, wpisywać polecenia jeszcze raz, tylko cofnięcie i możemy kontynuować nasze wyznaczanie linii pomocniczych. Na zakrętach starajmy się postawić jak najwięcej tych punktów charakterystycznych, bo na zakrętach to jest to miejsce, gdzie możemy wpaść komuś na działkę. Tutaj też mamy jakiś cypelek. Na cypelkach też pamiętajmy, żeby rysować koniecznie tę naszą linię pomocniczą, żeby droga rzeczywiście nie zbliżała się niebezpiecznie do jakiejś konkretnej działki. Tutaj mamy trochę łuku, zatem na tym łuku też stawiamy linię pomocniczą i to nawet postawimy ją dwa razy. Tutaj na kolejnym łuku również postawimy linię pomocniczą dwa razy i mamy zwężenie, na zwężeniu też stawiamy linię pomocniczą. Ok, zbliżamy się już do samego końca, tutaj znajdujemy prostopadłość i na końcu też stawiam taką linię. Teraz te środki będziemy musieli ze sobą łączyć, zatem uruchamiamy polecenie polilinii i musimy tutaj łapać środki. Środków nie mogę teraz złapać, bo nie mam odpowiednich punktów charakterystycznych, ale w lokalizacji względem obiektu włączamy środek, wyłączam koniec, wyłączam prostopadłość, program będzie dociągał mi tylko do środków, co bardzo ułatwia mi pracę. Robię klik, klik i jedziemy dalej. To ważne, że rysuję polilinię. Gdybym rysował zwykłą linię, to po prostu byłyby to kolejne segmenty i no nie dałoby się tego na przykład odsunąć gdzieś kawałek dalej. I właśnie, ja robię tę oś symetrii, natomiast niekoniecznie trzeba tak robić. Równie dobrze, jeżeli ktoś chce, mógłby uruchomić sobie polecenie multilinii. Może ja na chwilkę pokażę, o co chodzi z tą multilinią. Jeżeli ktoś wpisze polecenie ML, czyli multilinia, to zaczną mu się rysować linie równoległe, prawda? Coś takiego. Rysują mi się linie równoległe. No i tam w multilinii da się ustawić, żeby były dwie linie równoległe, trzy linie równoległe, czy na przykład cztery linie równoległe. Jeżeli byśmy mieli cztery linie równoległe, to jedna byłaby osią symetrii, dwie linie byłyby na przykład krawędziami drogi i czwarta z tych linii byłaby na przykład wyznaczeniem końca chodnika, więc teoretycznie dałoby się to zrobić też za pomocą multilinii. Ja raczej multilinii w ten sposób nie wykorzystuję. Można tak zrobić, ale ja zwykle rysuję sobie jedną polilinię, a później taką polilinię zwyczajnie odsuwam. To dla mnie jest lepsze rozwiązanie, ale to oczywiście każdy może robić po swojemu. Kontynuuję teraz moją polilinię, więc wpisuję jeszcze raz PL, czyli polilinia i rysujemy sobie dalej. Łączymy ze sobą środki. Program dociąga nam idealnie do tych małych czerwonych trójkącików. Małe czerwone trójkąciki oznaczają właśnie środek jakiejś linii czy segmentu polilinii. Jeżeli ktoś te linie pomocnicze robił za pomocą polilinii, to też będzie ok.
Tutaj jeszcze może warto wspomnieć o takiej jednej funkcji. Chodzi o moc tego przyciągania. Tutaj muszę się zbliżyć do tej pomarańczowej linii, żeby pojawił mi się ten czerwony trójkącik. Czerwony trójkącik, jak wiemy, oznacza środek, ale chodzi tutaj też o moc tego przyciągania. Zobaczmy sobie, że teraz, żeby złapało mi środek mojej linii, muszą być bardzo blisko, ale można wpisać sobie zmienną aperturę. Jak wpiszemy sobie zmienna aperturę, w pasku poleceń po prostu, to program zapyta mnie obszar wyboru dla punktów przyciągania. Ja tam mam dziesiątkę wpisaną, wpiszę sobie na przykład 30, zatwierdzę enterem. I zobaczcie Państwo, że teraz to przyciąganie będzie z dużo większych odległości niż poprzednio, prawda? Co prawda przypadkiem mogę też dociągnąć się niechcący do środka jakiejś działki, ale łapie mi to z większej odległości, być może ktoś będzie chciał sobie tę zmienną właśnie wpisać. Ja od razu zmieniam to tak, jak było, czyli na 10 pikseli, natomiast pokazuję po prostu, że jest taka możliwość. Tutaj też mogę wyłączyć śledzenie lokalizacji, bo czasami dociąga mi do pewnych kątów, do których wcale dociągać bym się nie chciał. Zmieniam sobie tą zmienną aperturę na 10 pikseli i kontynuuję moją polilinię. Dobra, kończymy, dociągamy do ostatniego elementu. Nasza polilinia jest zrobiona, tylko ja zrobiłem ją w kilku elementach, znaczy się tutaj jest pierwsza polilinia, tutaj kawałek druga polilinia. Jeżeli ktoś ma taką sytuację jak ja, niech sobie zaznaczy te wszystkie polilinie i połączy je w jedną całość, żeby to była jedna polilinia, a nie kilka. Zatem zaznaczamy je wszystkie i wpisujemy polecenie na połączenie. Połącz, join po angielsku, J to jest alias. Łączymy te wszystkie i w tym momencie mamy jedną długą polilinię. Ta polilinia powinna znajdować się na warstwie oś drogi i stwórzmy teraz taką warstwę. Ja zawsze podczas moich szkoleń zwracam szczególną uwagę na te warstwy. Teraz tego nie unikniemy. Tworzymy nową warstwę, niech to będzie oś drogi i ta oś drogi niech ma kolor, powiedzmy, jakiś fioletowy, żeby się wyróżniała. Zatem stworzyłem sobie warstwę oś drogi i po prostu ta polilinia musi zmienić swoją warstwę. Na przykład we właściwościach możemy to zmienić. Zmieniamy to na oś drogi. A na warstwie pomoc są po prostu te linie pomocnicze. Możemy je zawsze wyłączyć z widoczności, jeżeli ktoś nie chce ich oglądać, może sobie włączyć jakąś tam inną warstwę, a warstwę pomoc zwyczajnie wyłączyć i zostaje nam tylko ta nasza oś drogi. Dobra, super. Mamy narysowaną zatem oś drogi. I teraz musimy zacząć rysować. Ja będę rysował samą drogę, natomiast jeżeli ktoś będzie rysował drogę razem z chodnikiem, to musi mieć nieco inne podejście. Może zróbmy to na dwóch przykładach, bo jest to dosyć proste. Wpiszmy polecenie O jak odsuń, z angielskiego offset, po polsku odsuń, a alias to jest zwyczajnie literka O. I program zapyta mnie o odległość odsunięcia. Ja sobie wpiszę taką odległość powiedzmy na 3 metry i zatwierdzę to enterem. Dzięki temu mogę tę moją oś drogi odsunąć na jedną stronę i na drugą stronę. I to jest w porządku, jeżeli chciałbym samą drogę. Natomiast jeżeli chciałbym teraz wpasować gdzieś chodnik, no to problem jest taki, że ani po jednej, ani po drugiej stronie nie mam za bardzo na to miejsca. Włączę sobie tutaj jeszcze punkt charakterystyczny najbliższy Zobaczcie Państwo, ile mam miejsca na narysowanie chodnika, powiedzmy gdzieś w tym miejscu. Tak na oko. Tu mam niecały metr, po drugiej stronie może metr się uda, no niecały metr. Tutaj jest jakieś zwężenie. No i właśnie teraz ani po jednej, ani po drugiej stronie nie mamy wystarczająco miejsca, żeby dać chodnik, czy chociażby pobocze wyznaczyć, no niekoniecznie chodnik. I dlatego właśnie, jeżeli chcemy zaprojektować nie samą drogę, a drogę też z chodnikiem, to ja usuwam te dwie linie, które przed chwilą sobie odsunąłem. I teraz odsuwam się w jedną stronę o jakąś konkretną odległość. Powiedzmy, że odsuniemy się, o jak odsuń, odsuniemy się o te 3 metry w jedną stronę. Może nie 3 metry, bo 3 metry będzie to samo. Jeszcze raz, odsuń się na przykład o 3,5, o 3,5 metra się odsuniemy w jedną stronę, prawda? I teraz tak, tutaj musimy zmienić warstwę tego obiektu, bo to nie jest oś drogi, tylko to jest krawężnik. Zatem stwórzmy sobie taką warstwę o nazwie krawężnik. Wpisuję krawężnik 15 na 30 i ten krawężnik niech ma kolor powiedzmy czerwony. Te kolory biorę takie bijące po oczach, nie dlatego, żeby były takie w projekcie, bo przy drukowaniu zapewne te kolory byśmy zmieniali, tylko teraz, żeby się rzucały mocno w oczy. Dlatego używam takich kolorów jak fioletowy, pomarańczowy, żółty, zielony, jaskrawy zielony, żeby to po prostu się odznaczało wyraźnie na rysunku. I teraz tak, tutaj mamy ten krawężnik. Zmieniamy warstwę, żeby to nie była oś drogi, tylko właśnie krawężnik. Jeżeli chodzi o oś drogi, to możemy ją sobie wyłączyć, prawda? I dopiero od tego krawężnika możemy się odsuwać w jedną stronę, w drugą, więc odsuwamy się od krawężnika, wpisujemy o jak odsuń, o 3 metry to będzie jeden pas ruchu, zaznaczamy drugi pas ruchu, a potem od tej linii możemy się odsunąć o pół metra na przykład, żeby wyznaczyć pobocze. No pół metra to chyba jest niezgodnie z przepisami, ale powiedzmy, że odsuniemy się o 0,75, 0,75 i odsuwamy się w jedną lub w drugą stronę. Może nawet metr mi się uda. Spróbuję metr się odsunąć, może znajdzie się na tyle miejsca. O jak odsuń, odsuniemy się na metr i odsuwamy. Dobra, tu oczywiście warstwy trzeba by pozmieniać, ale zwróćmy uwagę teraz, że dzięki temu, co wykonaliśmy przed chwilą, czyli przeszliśmy sobie najpierw do wyznaczania krawężnika, potem wyznaczyliśmy sobie tę oś drogi, potem kolejny krawężnik i potem dopiero kolejny chodnik, no to mamy jak ten chodnik umieścić. Wcześniej nie za bardzo mogliśmy, bo jak byliśmy idealnie w środku i chcieliśmy sobie odsuwać, to na chodnik zostawało za mało miejsca po jednej i po drugiej stronie, więc po prostu całą drogę trochę przenieśliśmy w kierunku jednym. No i tak to powinno wyglądać, czyli mamy tutaj wyrysowaną teraz tę drogę. Pozmieniajmy sobie warstwy, tylko zanim zmienimy warstwy, zobaczcie Państwo, jak teraz wygląda ta oś drogi nowa, a jak wyglądała poprzednio. Włączę sobie oś drogi. Poprzednio była przesunięta, prawda? Właśnie to przesunięcie pozwala nam zamontować tutaj chociażby ten chodnik 1 metr. Normalnie byłoby to nie do zrobienia.
Dobra, oś drogi wyłączam. Stworzę sobie nową warstwę do osi, ale to już nie będzie oś drogi, tylko oś jezdni. Mam nadzieję, że rozumiecie Państwo, o co mi z tym chodzi. Tworzę sobie nową warstwę, to jest oś jezdni. No wcześniej tutaj ta oś drogi to chodziło mi o oś, może zmienię nazwę, oś pasa drogowego. Czy nazwijmy to jak chcemy, po prostu chodzi o, że to jest oś całego miejsca, jakie nam zostało. A teraz stworzyliśmy sobie oś jezdni, niech ta oś jezdni ma na przykład kolor zielony, powiedzmy, i na warstwę osi jezdni przeniesiemy ten konkretny obiekt. O właśnie. Te czerwone to są te krawężniki 15 na 30, a ten krawężnik na boku co jest, zrobimy sobie 8 na 30, zatem zaznaczam sobie tutaj warstwę krawężnik 15 na 30 i tworzę nową krawężnik 8 na 30. I ten krawężnik do chodnika, on będzie miał jakiś inny kolor, żeby się wyróżniał, powiedzmy, że będzie błękitny na przykład. Zatem zaznaczam i tę linię, zmieniam tutaj warstwę na krawężnik 8,30. Teraz możemy się przejść wzdłuż naszej drogi, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. No jeszcze parę rzeczy mamy tutaj do naprawy, ale to za chwilkę zrobimy wszystko w swoim czasie. Tak tylko się przejadę, zobaczyć, czy jakieś duże błędy się nie pojawiły. Chyba jest wszystko w porządku. To teraz tak, musimy wyrównać sobie tę naszą drogę do odpowiednich miejsc. No tutaj na przykład dwie linie nam wystają, dwie nie dochodzą i użyjemy do tego polecenia EX, czyli wydłuż. Jeżeli wybieramy opcję wydłuż, no to jak sama nazwa wskazuje, pozwoli nam to coś wydłużyć. Zwróćmy uwagę na to, że ja mam włączony tryb szybki. Jeżeli ktoś ma jakiś inny tryb, to wpisujemy tutaj literkę T i wybieramy sobie konkretnie ten mój tryb. Jeszcze raz, bo włączyło mi się coś innego. T jak tryb. I tutaj wybieramy sobie tryb szybki, litera B jest literą wielką. I tak, jeżeli mamy polecenie wydłuż, no to zaznaczam zieloną i się wydłuża, zaznaczam czerwoną i się wydłuża. Natomiast tych dwóch jak zaznaczę, no to nic się z nimi nie stanie, nie mogę ich wydłużyć w nieskończoność, bo tam nie ma żadnego obiektu ograniczającego, ale polecenie wydłuż działa razem z funkcją utnij. Czyli jeżeli chcę wydłużać, to po prostu zaznaczam, ale jeżeli chcę coś przyciąć, to po prostu trzymam shifta, nie puszczam shifta, cały czas go trzymam i klikam, co ma zostać skrócone. Tak samo działa to w drugą stronę. Jeżeli ktoś wpisałby polecenie TR, czyli utnij, po angielsku trim, to też można byłoby zaznaczać obiekty do ucięcia. Może pójdźmy sobie na początek naszej drogi. Obiekty do ucięcia klikam i gotowe. Tutaj ta zielona też i gotowe. Ale jeżeli chcę wydłużyć, no to z shiftem, prawda? Więc jeżeli używamy polecenia utnij, to ucinamy zaznaczając, a wydłużamy z shiftem, a jeżeli używamy funkcji wydłuż, to po prostu klikając wydłużamy, a z shiftem ucinamy. Taka zamiana, te dwa polecenia działają wspólnie trochę. Ok, czyli to już mamy zrobione, wszystko fajnie.
To teraz spróbujemy trochę ten pas drogowy naprawić. Nie jest to jakieś specjalnie trudne, ale zwróćmy uwagę na pewną ważną rzecz. Jeżeli byśmy sobie tutaj wymiarowali na przykład naszą drogę, ja sobie włączę teraz wymiar wyrównany, chcę sprawdzić, jakiej szerokości jest mój pas drogowy. Przyda mi się tutaj punkt charakterystyczny prostopadłość. Mój pas drogowy w tym momencie ma 3 metry szerokości, 1. Drugi pas drogowy ma 3 metry. No i chodnik udało mi się tam zrobić o szerokości 1 metra. I na każdym miejscu wzdłuż tej naszej trasy wszędzie są te same wartości. Natomiast jeżeli chcielibyśmy czasami tę drogę naprawić ręcznie, co często będziemy musieli robić, no to wtedy możemy sobie te szerokości zepsuć. Tutaj jak na złość akurat mi się udało zmieścić, ale wyobraźmy sobie, że ten chodnik jest trochę dalej. Jest trochę dalej, no i wchodzi nam gdzieś tutaj już na granicę działki. No i w takim wypadku, jeżeli byśmy to naprawiali ręcznie, to po prostu zepsujemy sobie te odległości. Tutaj te szerokości już nie będą poprawne. Jak sobie wybiorę wymiarowanie, no to zepsuliśmy szerokość, już nie jest to idealnie 1 metr, tylko 0,88. Ctrl Z, cofam to, co wykonałem. Jak zatem naprawiać taką drogę, żeby nam te szerokości się tutaj nie psuły, żeby zawsze było to idealnie do 1 metra? Spróbuję znaleźć jakiś błąd, żeby to na błędzie pokazać. Tutaj nie mamy błędu. Ale dobra, spróbujmy się odsunąć trochę od tego miejsca, bo zobaczcie Państwo, przychodzimy bardzo blisko działki i teraz chcemy przesunąć chodnik oraz jezdnię trochę na południe, tak żeby nie zepsuć tych odległości. Jak to można zrobić? Możemy na przykład zaznaczyć sobie wszystkie te cztery linie i spróbować je trochę rozciągnąć. W jaki sposób? No tutaj przyda nam się funkcja z czerwonymi uchwytami. Zobaczcie Państwo, gdybym złapał po prostu jeden uchwyt, no to rozciągałbym ten jeden uchwyt i bym zepsuł te odległości. Ctrl Z cofam. Natomiast jeżeli zaznaczę sobie te cztery linie i razem z wciśniętym shiftem pozaznaczam te uchwyty, żeby były czerwone. Cały czas mam wciśnięty shift podczas tego zaznaczania uchwytów. Ok, teraz shift puszczam, uchwyty są czerwone, to zobaczcie Państwo, że jak będę przesuwał, to przesuwa mi się od razu cały pas drogowy. No i tutaj spróbujemy się trochę przenieść. Tak na oko, powiedzmy w ten sposób. Odsunęliśmy się, odsunęliśmy. A co jest ważne? Że teraz, mimo tego odsunięcia, dalej mamy tutaj idealnie 1 metr na chodniku i idealnie 3 metry na samej jezdni. I to jest właśnie to, co musimy zrobić. Przećwiczmy to jeszcze raz. Spróbuję znaleźć jakiś konkretny błąd, żeby ten błąd naprawić, ale chyba żadnego błędu nie zrobiliśmy. Tak udało nam się wpasować z tą drogą, że błędów nie ma. O, tutaj chyba jest błąd. Tak, tutaj się zaczyna błąd. Musimy to naprawić. Trochę się oddalę, żebyśmy widzieli, gdzie jesteśmy. Mniej więcej w środku drogi. Mniej więcej w środku drogi wchodzimy już tutaj niestety na granicę działek. I cóż możemy zrobić? Niestety wchodzimy na granicę działek z dwóch stron naraz, czyli nie ma fizycznie możliwości, żebyśmy się zmieścili, ale tutaj trochę upięknimy rzeczywistość i po prostu te kilka działek sobie przesuniemy, prawda, żebyśmy tutaj mieli więcej miejsca.
Zrobimy sobie coś takiego. A tu działki jeszcze raz trzeba będzie zaznaczyć. Dobra, przesunę sobie do tego miejsca i tutaj też sobie przesunę. Dobra, tę linię też sobie dosunę do tego miejsca. Jeszcze ta linia. Czyli teraz mamy taki błąd, że wchodzimy na działkę po jednej stronie. Zatem całość musimy przesunąć trochę na południe, tak żeby nam tutaj nie wchodziło na te działki na północy. Zaznaczamy zatem cztery linie budujące naszą drogę, cztery polilinie, a nie linie. I teraz, jak mamy je zaznaczone, to wciskamy Shifta. Jeden uchwyt, drugi uchwyt, trzeci uchwyt, czwarty uchwyt. Te uchwyty są teraz czerwone. Co to znaczy, że są uchwyty czerwone? To znaczy, że podczas jakiegokolwiek przesuwania odległości między tymi uchwytami pozostaną niezmienne. A jeżeli tutaj odległości między nimi są niezmienne, to wszędzie, w całym naszym rysunku, na całej długości będzie zachowana ta odległość. Tutaj 1 metra, tutaj 3, tutaj 3. No i tutaj też mamy taki problem. Zaznaczamy z shiftem, żeby były czerwone uchwyty. Musimy na nie poklikać, a potem przesuwamy po prostu łapiąc za jeden uchwyt już bez shifta i w ten sposób zostawiamy te same odległości, jakie mieliśmy wcześniej. Przejdę jeszcze dalej, czy jakieś błędy są, może zrobimy to jeszcze raz, żeby trochę to poćwiczyć. O, tutaj widzimy ten uskok, prawda? Gdyby nie to, że rysowaliśmy tę linię w poprzek drogi, to ten uskok mógłby nam teraz wchodzić na drogę, a tak jesteśmy wyśrodkowani. Idziemy dalej, idziemy. Chyba żadnych błędów już tu nie ma. Tutaj są jakieś błędy? Nie ma tutaj. Też nie. Dobra, u mnie na drodze już żadnych błędów nie ma, ale jeszcze ewentualnie spróbujemy sobie na samej końcówce poprzestawiać trochę te nasze obiekty. Zaznaczmy te nasze wszystkie polilinie. Używamy czerwonych uchwytów, czyli zbliżamy się, z shiftem zaznaczamy uchwyty 1, drugi, trzeci i czwarty, a następnie zwyczajnie przesuwamy lekko w kierunku północnego zachodu i powinno być wszystko w porządku. Także przesunęliśmy sobie tę drogę, nie psując tym samym szerokości. Szerokości mamy cały czas takie, jakie nadaliśmy sobie na samym początku. Także to, co udało nam się w tym momencie osiągnąć, to wiemy, że do każdej linii na drodze, którą chcemy narysować, należy przypisać odpowiednią warstwę, a to chociażby po to, żeby później pewne elementy dało się wyłączyć z widoczności, czy też na odwrót włączyć, kiedy będzie coś potrzebne. Bo na przykład taka oś drogi, którą mamy teraz, oś jezdni, tak to nazwałem sobie tę warstwę, ona jest mi teraz zbędna, jeżeli chciałbym na przykład wykonywać kreskowanie, żeby zaznaczyć drogę, że jest tam na przykład kolor szary czy jakiś inny. Więc mogę oś jezdni wyłączyć, ale później jak będę rysował na przykład oznakowanie poziome, linia podwójna ciągła, linia przerywana i tak dalej, i tak dalej, to ta oś jezdni mi się jak najbardziej przyda. Dlatego też Ta warstwa musi dalej być, po prostu czasem wyłączamy ją z widoczności. Gdyby ktoś chciał się ze mną spotkać na jakieś konsultacje czy zapisać na szkolenie, to zapraszam do kontaktu przez naszą stronę zwcad.pl. Należy skontaktować się z działem handlowym, powiedzieć, że chce się wziąć udział w jakimś szkoleniu. Tam są różne sposoby, można indywidualnie, grupowo, więc handlowiec wyjaśni co i jak, ustali terminy i tak dalej. W tym konkretnym filmie to już wszystko. Życzę owocnego projektowania.